Zadanie czternaste, próbna matura w Kielcach dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dany jest ciąg arytmetyczny A N określony dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. W tym ciągu A trzy to pięć i A trzy dodać A cztery to trzynaście. Dokończ zdanie. Zaznacz dwie odpowiedzi, tak aby dla każdej z nich dokończenie poniższego zdania było prawdziwe. Wzór ogólny ciągu A N może mieć postać i y, odpowiedzi, które mamy wybrać, no te prawidłowe. Czyli szukamy ciągu, w którym trzeci wyraz to pięć i suma trzeciego i czwartego to trzynaście. No to po kolei będziemy wyszukiwać takiego ciągu. Zaczniemy od odpowiedzi A. Wyznaczymy sobie trzeci wyraz ciągu, czyli w miejsce n wstawiamy trzy. dwa razy trzy dodać jeden równa się najpierw mnożenie, sześć dodać jeden to jest siedem, yy, powinna być piątka, jest różne niż pięć, czyli od razu wykreślamy, a nie jest prawidłowe. No to sprawdzamy odpowiedź B, tu kolorem zielonym. Też wyznaczymy sobie wyraz A trzy, czyli w n podstawiamy trzy, czyli trzy razy trzy do potęgi drugiej dodać dwa razy trzy minus osiem, wszystko podzielone przez trzy dodać dwa. Liczymy najpierw potęgowanie, czyli trzy razy, y, trzy razy trzy to jest dziewięć i razy trzy to jest dwadzieścia siedem. Dodać dwa razy trzy, sześć, odjąć osiem, podzielone przez pięć. dwadzieścia siedem plus sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć podzielone przez pięć to jest pięć, czyli się zgadza. To teraz wyznaczamy wyraz czwarty naszego ciągu, czyli trzy razy cztery do potęgi drugiej dodać dwa razy cztery minus osiem podzielone przez cztery dodać dwa. Znowu najpierw potęgowanie, cztery razy cztery, szesnaście razy trzy, czterdzieści osiem, dodać osiem minus osiem podzielone przez sześć, czyli czterdzieści osiem podzielone przez sześć to jest osiem. I wyznaczymy sobie sumę, A trzy dodać A cztery to będzie pięć plus osiem, czyli trzynaście. Hmm, powinno być trzynaście, powinno być i już mamy pierwszą prawidłową odpowiedź, to jest B. Szukamy dalej. Odpowiedź C, czyli wyznaczamy sobie trzeci wyraz ciągu. Czyli tak, trzy dodać cztery razy dwa razy trzy minus jeden. To jest równe trzy dodać cztery to jest siedem razy dwa razy trzy, sześć, odjąć jeden, pięć, siedem razy pięć, trzydzieści pięć. A trzeci wyraz powinien być równy pięć, czyli to jest różne niż ta nasza piątka, czyli C też wykreślamy. To przechodzimy do podpunktu D, czyli tutaj wyznaczamy wyraz A trzy. trzy razy trzy minus cztery, czyli dziewięć minus cztery i to jest pięć. Zgadza się. Wyznaczamy wyraz czwarty, czyli trzy razy cztery odjąć cztery. dwanaście minus cztery to jest osiem. I jeszcze suma A trzy dodać A cztery, żeby nie było wątpliwości. pięć dodać osiem równa się trzynaście. No i powinno być trzynaście i to jest druga nasza prawidłowa odpowiedź. Ją też zaznaczamy. Powinniśmy mieć dwie. Mamy dwie odpowiedzi i na tym kończymy.